Cześć wszystkim, z tej strony Tasaka, to kolejny film z gry The Sims cztery z wyzwania stu dzieciaków. Z góry przepraszam za ewentualne hałasy typu jeżdżące samochody, karetki pogotowia, policja, straż pożarna, ludzie jeżdżący na motorach, ale mam otwarte okno, bo jest tak gorąco, że się inaczej nie da. Dobra, wracamy do Simsów, do, w których nie byłam od ponad, ponad dwóch tygodni, bo wróciłam dopiero co z wyjazdu i zaczęłam nagrywanie, dlatego nie pamiętam, co było. Wiem, że Jelena była chyba w ciąży, tak? Bo pamiętam, że y, chciałam zrobić w odcinku, żeby była w ciąży. E, znaczy w ciąży, żeby zaszła w ciąży i urodziła. No ale niestety się nie udało. Walczyć z przeziębieniem, dobra, będziesz walczyć z przeziębieniem jak najbardziej. Tobie coś się nie podoba. Czemu tu się wala tyle ciuchów? Mogłabyś porobić pranie. Okej. E, gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Czy posprzątałaś? Dobra. A, a, a czy tutaj były ciuchy włożone? Wyładuj i przenieś. Czyste, mokre, a tu są suche, prawda? E, tak, wyładuj, wyładuj i odłóż. Bo dzieciaki są w szkole. Natomiast to przenieść do suszarki. Wysusz, a tu, tu dużo prania. E, przeszukaj mi kieszenie i włożysz pranie. Przy okazji zrób pranie. W pralce oczywiście, skoro mamy możliwość taką, to czemu nie? Kto tam do ciebie dzwoni? Zofia. Na razie nie, poczekajcie. To był Marcel, Niechciej i Łucja. Mamy Violettę i Ludmiłę. Dobra, to by przydało się przebrać, ale skoro na razie się nie przebiera, to ją zostawimy. Ty wstań. Idź do tej toalety. Bo koniec końców to... A, a, a... Dobra, ona wstawi w takim razie. E, Ubierzesz ubrania. Natomiast ty... Nasze zwierzątka chyba się do, dobrze czują w miarę. Czy jest coś do posprzątania może? Dzieciaki śpią. I idź do tej łazienki skorzystać. Co tu jeszcze jest? Ja się zastanawiam teraz, co tam leżało i gdzie to leżało. I dlaczego tam leżało. A wy czemu jesteście w sumie w szkole jeszcze?
Jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt osiem. Nauczycielka musiała się, musiała na chwilę opuścić klasę, by porozmawiać z rodzicem. Prosi, by Łucja zajęła się klasą pod jej nie, krótką nieobecność. Czy Łucja powinna trzymać się wskazanego przez nauczycielkę planu lekcji, czy robić z klasowymi kolegami i koleżankami coś zabawnego i łatwego? Zgodnie z planem, bądźmy normalni. No, poprawa oceny. No, tak czy tak macie szóstki, bo właśnie chciałam zrobić z wami jeszcze... E, zrobić wam urodziny. Natomiast jest dziewiętnasta. Dlaczego wy jeszcze jesteście w szkole? Atak hakerski. Nie chcieli próbował się dziś włamać do szkolnych komputerów. Nie jesteśmy pewni, jaki miał plan, ale powstrzymaliśmy go, nim zdążył cokolwiek zrobić. E, uwaga powinna wystarczyć. No i git. Mm. Ty znowu do spania poszłaś? Nie no, idź coś zjeść może. O, albo nie, dobra. E, wyrzuć zepsute jedzenie, porób coś jeszcze przed tym porodem. A później mm, coś jeszcze ugotujesz. To zjedzenie. Co tam? Job Nightmare. Nie wiem, co mi się przed chwilą stało, bo mi się troszkę przycięło i dlaczego te dzieciaki jeszcze są w szkole? Eee, czekaj, tu. Gotuj. Simsy coś mnie nie lubią ostatnio. Eee, zrób to. Bifa, bifa zrób. Eee, dobra, nie. Wracać już do domu. Tak. Tak. I ja wiem, dlaczego zakończyłam ostatni odcinek. Już teraz sobie przypomniałam, że nie mogłam nacisnąć żadnego w, w żadnego z simów, co mnie mocno denerwowało. Co ty robisz? Czemu ty bijesz go? Czemu ty bijesz? Nie bij. Idź... Pranie chyba się powinno skończyć już w tym momencie. Czemu jest pusto? Coś się Simsy mi powaliły. I nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Eee...
A ty czym tak smrodzisz, powiedz ty mi. Flowering Dreams, okej. Jutro prezenty, oczekiwanie na otwieranie prezentów, a bo jutro, jutro są święta. Fajnie byłoby mieć gdzieś choinkę, ale choinki nie mamy. Dzieciaki też bardzo długo śpią. Coś, coś tu jest nie ten tego. Eee, weź ją tutaj. Obudź w sumie. No dobra, nie są wyspane do końca, ale tak, obudzimy ją, żeby ją przebrać. Eee, daj mi ją tu. Eee, wykąp. Czy przebrać i wykąpać, no. Wykąpiemy ją, żeby był spokój. Czy możemy włożyć, żeby... Możemy włączyć, żeby zaczął tam sprzątać. I włącz czyszczenie automatyczne. Dlaczego było wyłączone? To nie wiem. Eee, I tak. Weź porcję. Ty też weź porcję. A ty nie musisz brać porcji, bo ty już jesz. Ale ty gdzie kąpiesz? A, okej, na górze. Przyszedł nam pan z cenzurą. Ja nawet nie próbuję im tam nic dawać. E, dobra, ale ty nie śpi. Robimy torta. Dobra, mamy już świeczki na torcie, więc po kolei chodźcie. Co ty masz? Rób pompki, no fajnie. Spróbuj lukru. W końcu trojaczki będą miały urodziny i no wyprowadzimy ich jednak. E, zostanie z nami tylko Emma. Po prostu sobie zostanie, bo jeżeli mamy troszkę miejsca jeszcze, to dlaczego by nie skorzystać, zwłaszcza że teraz będziemy mieli jednego dzieciaka. Na pewno Emma zostanie z nami, dopóki Ludmiła i Violetta nie będą małymi dziećmi. Marcel, ty miałeś być, miałeś być sportowcem. Jesteś schludny. Okej, fajnie. Tak, ty miałeś być sportowcem. Tak, ty natomiast e, wrogiem publicznym. Okej. E, nałóż tu świeczki. Teraz idzie twój brat. Nasz mały przestępca. Jaki uradowany. Bardzo pobudzony. Ale po co mi bierzecie ich? Zostawcie. Fajnie sobie spały.
Coś mi się wydaje też, że czas się coś e, zepsuł, bo on bardzo, bardzo wolno idzie. Nie wiem e, dlaczego. Już powinniśmy mieć na pewno dawno nowy dzień. A tu jednak nie. Dobra. Dawaj, dawaj. Chcę zobaczyć, jaką będziesz miał trzecią cechę. I jaką masz trzecią cechę? Czekajcie, wróg publiczny. I trzecia cecha. Miłośnik muzyki. Okej. To tym jestem zaskoczona. O, tamta też robi pompki. I teraz ty, dawaj. Ty masz simkę renesansu, dobrze. E, czekajcie, simka renesansu to była wiedza i tu. I jaką masz cechę? Nieprzystępna, niezręczna towarzysko i niezrównoważona. Okej. Coś... Jakoś tak pasuje mi do niej. Dobra, dawaj mi te świeczki. E, I do... do lodówki. Natomiast wyprowadzimy już ich jak urodzą. Potem pójdą na ewentualnie na... I wiem, ją zapiszemy na studia. Zapiszemy ją na studia i dlatego też pójdzie gdzieś... E, pójdzie, zostanie wyprowadzona gdzieś indziej. Ale ją zapiszemy na studia, bo czemu by nie? Uniwersytet, weź udział w rekrutacji. Co tam możesz w sumie mieć? Masz logikę, granie wideo, sprawność fizyczną, majsterkowanie. No ale pójdziemy coś a la filologia i te sprawy. E, dobra, ale już, już się nimi zajmie i niech idą spać. Dobra, moi drodzy, zaczął się poród, więc, więc się wybierzemy do szpitala. E, urodź w szpitalu. Tylko teraz to był tatusiem. Kto był w tym momencie tatusiem? Nie Artur. A, a. Czy ja nie kliknęłam urodź w szpitalu? Dobra, mało ważne. Mamy córeczkę znowu. <laughs> Imię dla córe- córeczki to... <laughs> Karina. Mamy córeczkę. Kto jest twoim tatusiem? Czemu tu urodziłeś w domu?
E, tu mi daj. Karina. Gdzie jest Monte? Okej. Czy mamy tu jakiegoś pana, którym się zaprzyjaźniliśmy jeszcze? Nie, nie to. Wszystkich mi daj. Ha, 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 ha. A kim ty jesteś? Ciekawe wyglądasz. Z tobą chyba mieliśmy dziecko. Chyba. Za dużo już tych tatusiów. Ja się powoli gubię. Jeżeli nie wiecie, co to było, to upadł mi panel z piankami akustycznymi. Wracamy za chwilę. Dobra, stwierdziłam, że chciałabym wyprowadzić trojaczki, ale potem zapomniałam, że Łucja przecież była zgłoszona do e, uniwersytetu. Jednakże nie, nie pamiętam, ile dokładnie się czeka. E, mogłam znowu kolejne dzieci robić, z drugiej strony nie wiem, czy chcę aż tak szybko e, i nie poczekać, aż właśnie Violetta i Ludmiła będą małymi dziećmi, nie małymi dziećmi, będą dziećmi po prostu, żeby no, troszkę uniknąć zawirowań z tymi malutkimi dziećmi, bo czasami są okropne. Jeszcze jak nie było niemowląt, nie niemowląt, tak, niemowlę, to jest grupa niemowlęca, prawda? Bo to niemowlę, małe dziecko. Czekajcie. Tak, teraz jest niemowlęciem, a to jest noworodek. Dobra. E, bo jeżeli będzie dużo właśnie noworodków i, ma- i tych niemowlę, niemowląt, to jest masakra, a jak nie było wcześniej jeszcze grupy niemowląt, to było znacznie lepiej, bo od razu z noworodka przerzucaliśmy się na małe dzieci, przez co no nie było aż tak, aż takich problemów. W sensie w tym momencie, jeżeli nie ma dodatku bądź rodzicem, być rodzicem, nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa, to posiadanie niemowląt jest, jakby to ująć, jest niepotrzebne. A ja nie chcę kupować na razie tego dodatku. W ogóle nie chcę chyba go kupować. Chyba że kiedyś mi się coś odwidzi. Dobra, e, tak, w takim razie na razie ich nie wyprowadzamy. Jak Łucja będzie miała Dziękować nowego członka rodziny. Jak Łucja będzie, dostanie już informacje z uczelni, to wtedy się ich przeprowadzi. Wiedza? Z czego to masz? A, z przedsiębiorczych. Okej. I ta obawa przed śmiercią. Hmm, no cóż. A teraz piszę w ogóle też książkę, no bo trzeba jakoś zrobić. Mamy sześć tysięcy siedemset. A niedługo będą też rachunki. Pokaż rachunki. sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt siedem. Jakby, jakby to powiedzieć, masakra. No ale za parcelę najwięcej płacimy. Zwolnienie podatkowe i kar. Wpływ na wysokość dodatkowych podatków i ulg mogą mieć różne elementy rozgrywki, takie jak cechy parceli, cechy simów, obiekty na parceli i nie tylko, a inne opłaty. Wysokość innych opłat jest uzależniona od nieopłaconych usług, prowizji, dodatkowych rachunków. Okej, tak czy tak musimy zarobić pieniążki. Ona chyba nie może wydać nic chyba w tym momencie. Eee, nie, nie może nic wydać, ale może wziąć pocztę. To ty weźmiesz pocztę, bo w sumie czemu nie? A ten cały czas tańczy. Czemu ty w piżamie w ogóle tańczysz tutaj? Eee, stroje. Zmień strój. Ubierz się na luźno. Twoje, twoje luźno. Czemu tańczysz jakoś tak pokracznie? Popisuj się tańcem, szalone ramiona, nożne, nożne spazmy. Ej, pokażcie mi to. Ja jakoś nigdy się tym tańcem nie interesowałam aż tak, ale... Okej. Okej. Jakoś to wygląda. Nie, jak sobie tańczę. W ogóle też teraz jak zobaczyłam ten taniec, to mi się przypomniało, że w ogóle za jakiś czas ma wejść na rynek nowa gra, która jest określona jako mm, potencjalna konkurencja dla Simsów. Chodzi oczywiście o Inzoi, jak dobrze pamiętam. I ja widziałam tam e, kilka, powiedzmy, filmików z tego, jak się tworzy Simów, jak się tworzy te zojki chyba, tak na to mówią, zojki, jak wygląda rozgrywka i tak dalej. Ja powiem, to jest mega interesujące, ale w tym momencie wiem, że ten komputer mi nie uciągnie. Jednakże, jak wspominałam niejednokrotnie, mam zamiar wymienić komputer.
Zbieram pieniążki pomału, zbieram. Za wiele ich nie mam uzbieranych, ale coś, coś postaram się wymyślić i jeżeli będzie faktycznie e, ta gra już wypuszczona, to ja będę się starała w nią jakoś zagrać, przynajmniej zrobić taką krótką serię ewentualnie i zobaczyć, co i jak się z tym je. Oczywiście, jeżeli ją kupię. Ale powiem tak, wygląda mega ciekawie, jednakże no nie będzie to jakaś super ekstra duża konkurencja dla Simsów, z tego względu, że Simsy sobie już wyrobiły markę. E, mogą być jakie są, ale wyrobione mają, wyrobioną markę już mają, przez co... E, przez co Simy już no, są, są po prostu Simami, prawda? I ciężko będzie cokolwiek tam zrobić. Dobra, ty nie oglądaj live'ów, chodź tu nakarm mi e, nie Ludmiłę, to jest Violetta. Nakarm z butelki. I tak, poczekamy, aż Łucja dostanie, dostanie odpowiedź z uniwersytetu i wtedy sobie dopiero zakończymy odcinek, więc ja się z wami na razie żegnam do momentu, aż dostaniemy odpowiedź. Ogólnie wyskoczyła mi informacja, że Karina ma urodziny, także weźmiemy ją sobie, postarzymy. Chodź tu. Eee, ty, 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 ty. To jest postarz. I będę musiała tutaj dołożyć jeszcze łóżeczko, ale to już zaraz zrobimy, bo jeszcze musimy kołyski, kołyski sprzedać. Jezu, jaka słodka czapeczka! Pokażcie mi ją. Czym będziesz? E, wrażliwa, okej. Jaka słodka czapeczka. Tak, czapeczka jest z podstawki? Jezu, słodkie jak nie wiem. Dobra, ale to tylko na tyle chciałam na razie pokazać, bo nadal czekamy na informacje z uniwersytetu. Dobra, sprawdziłam listę akcep- akceptacyjne z uniwersytetów i na Bristchester dostaliśmy... E, no dostaliśmy co dostaliśmy, więc zapiszmy ją od razu. Tak, będziemy mogli ją zapisać już. Na... Czekaj, stój, wait, czekaj. Zapisz się na uniwersytet. Czy ty mogę teraz sprawdzić e, informację o stypendium? Coś chyba tak. Sprawdź podanie o stypendium przy okazji. E, dobra. Mm, na Brinchester, z tego co pamiętam. Na komunikację mogę cię zapisać.
I tak, tutaj na komunikację i na historię sztuki. Natomiast tu o, no dużo rzeczy, ale zapiszemy cię na Winchester, na, języ- na komunikację. Będzie sobie działała potem w public relation, czy będziesz działaczem charytatywnym. Eee, po prostu ją zapisujemy. Będziesz w domu, jednakże cię wyprowadzimy. O, i ma nawet stypendium dla wybitnych. To mi się podoba. Dobra, zapisana i od razu sobie ich przeprowadzimy, ale to sobie ja przeprowadzę poza odcinkiem. Nie wiem nawet po co tak długo czekałam, bo w sumie do poniedziałku aż przewinęłam. E, w każdym razie ja wam na dzisiaj serdecznie dziękuję, już sobie ich przeprowadzę po swojemu. No a dzisiaj to tyle. Dzięki wszystkim za obecność, trzymajcie się, no i cześć!